Ludzie, ludzie, bierz ta, bo reszta.
Ja jako wielbiciel kurek muszę to mieć.
Super.
Według mnie przedmiot klasy muzealnej, niespotykany na rynku.
Mają nawet naklejkę z Peweksu.
Dobra.
Uwaga, dziś niedziela, czas na starocie. Idę po okulary, to lepiej przeczytam. <laughs>
Już nic więcej dodać nie mogę. Zapraszamy na Falenicę.
Dzisiaj w Falenicy istne szaleństwo, bo e, jesteśmy jak zwykle tutaj handlowo z naszymi sztukami polskiego designu, ale atmosfera jest, jest przednia.
I z Adamem.
Adam, proszę się uśmiechnąć. No, to jest radość. Tak, to jest radość, słuchajcie.
Adam ma klienta, nie może teraz.
Adam ma klienta, musiał odejść, natomiast my mamy sztuki polskiego designu, jest ich sporo. Zachęcamy was do tego, żebyście do nas wpadli w ogóle tutaj. Możemy sobie pogadać, możemy sobie tutaj o projektach podyskutować. Chętnie wam opowiemy o tym, co my mamy w ogóle tutaj na naszym stoisku. Zazwyczaj jest rotacja, mamy różne fajne rzeczy. No i przypominam, wróciły nasze kurkowe piny. Eee, bierz ta, bo reszta, jak to mówi Adam.
Tak jest.
Końcóweczka.
Bierz ta, bo reszta.
No. I cyk.
Ludzie, ludzie, bierz ta, bo reszta.
A co my tu mamy? Co to za piękny dzban profesora Zbigniewa Horbowego?
Zobacz.
Cóż za dzban. A cóż za kieliszek.
I cóż za kieliszek. Kieliszki i dzbany. Ja należę do tych drugich.
A ja do kieliszków. Ja ich jest dziewięć sztuk.
Dziewięć sztuk.
I za ile je masz?
No ja chciałem tak minimum, minimum do dwudziestu złotych sztuk.
Minimum dwie dychy sztuka. No to sześć sztuk za sto dwadzieścia.
Bardzo uczciwie.
No, oddamy za stówę, żeby, żeby poszło.
Adam.
W dobre ręce.
Widzowie, czy chcielibyście zobaczyć, albo raczej, albo raczej usłyszeć, jak gra patefon?
Adam ma patefon. I patrzcie, co, co się tutaj dzieje teraz.
Muszę to nakręcić.
A igła, igła.
Ja wiem, wiem.
O. I tyle?
Za słabo nakręciłeś.
Możliwe.
Adam, tańczymy.
Tak on nakręci, to na całą płytę starczy.
Słuchajcie, klasyczny rzut okiem na szkiełka z naprzeciwka. E, taki cykl możemy <laughs> zrobić. Szkła z naprzeciwka. E, dzisiaj w repertuarze e, taki oto ciekawy, no, podobno zuber, e, być może. Natomiast e, najpewniej jest to, jest to Huta Barbara. Są piękne te ząbkowickie tutaj popielnice i ząbkowice optyki. Jest e, izolator, który też jest bardzo ładny. W takim wybarwieniu. Tu jest czerwień i on przechodzi sobie w ten pomarańcz. No i Antico oczywiście. I cena tego gagatka tysiąc pięćset złotych.
Witamy serdecznie.
Co tam masz?
Znalazłem piękne stoisko z piękną porcelaną. Zobaczymy?
A u nas nie, a u nas co? Nie ma?
Ale tam ci chcę pokazać.
A u nas nie ma?
U was jest przepiękna, widziałem, jak wystawiali.
Gdzie?
Tam, chodź.
Gdzie ma? Co to? Mleko? Doiłeś sam?
To kupiłem nową kankę pięciolitrową.
A, ale jeszcze jest z metką.
No jest.
Czekaj, pokaż. Pokażemy, co? O!
Pięciolitrowa, jeszcze na górze jest sygnowana.
Bańka do mleka.
No, nowi, nowiusieńka.
Wow, no i ma tutaj wybite. No.
Za czterdzieści złotych. I to jest jaki pro...
Zestaw obiadowy. Jest.
A tu są dwie firmy chyba, tak?
Zgadza się. Niestety tak. Znaczy niestety, niestety.
Zobacz, jest jakby...
Mimo że nie widać tego i motyw jest ten sam, Charlotta, to mamy tutaj Karolinę i mamy Wawel.
Mhm. Karolina, no.
Zobacz, to jest ciekawostka.
Mhm.
No i to jest ciekawe, że
Że niby prawie to samo.
Być może były...
we współpracy. Znaczy już mi tu pani powiedziała, że być może oni po prostu współpracowali, gdzieś tam kompletowali, nie wiem.
Albo poza zakładem po prostu zdobili na przykład, więc mogli mieć białe i stwierdzili, że z tego mamy to, z tego mamy to, zrobimy z tego komplet.
A.
Może, nie wiem, ja się nie znam.
A wiesz, jaki to jest materiał tamto na rogu? Ja pierwszy raz Kurna.
Porcelit.
Że no nie no,
No siedzisz.
To jest porcelit.
no właśnie, widzi pan.
Tak, i to jest Pruszków.
To krzesełko też do sprzedania?
Jest Pruszków. Super. I są jeszcze e, Włocławki.
A ty zawsze lubisz. Ja nie, on to lubi zawsze oglądać.
Takie kubeczki.
A to krzesło też do sprzedania? To rozkładane?
Ale co, kilim czy radyjko?
Bardzo ładne. A radyjko, o pokaż radyjko.
Nagrałeś?
A pokaż radyjko, co to masz za radyjko?
Proszę bardzo.
Philips.
Działa.
Z głośnikami. I w jakiej cenie?
sto pięćdziesiąt.
sto pięćdziesiąt złotych za taki zestaw? To przecież jest to okazja.
Bardzo.
<laughs> Super, czyli zadowolony.
Tak. Za udane, udane zakupy dzisiaj.
Git. Bardzo dobrze, bardzo dobrze, bardzo dobrze.
To bym powiedział, że ta owocarka, bo kolor jednak jest, jest przepiękny, tak?
Bo to jest czerwień, to jest ten taki ogień.
Tak, to jest taki ogień, tak.
Ogień można powiedzieć.
Dokładnie.
I ogień dosłownie. E, tutaj jest.
Dosłownie w stanie idealnym. Gdzieś tam jakieś rysy, ale to jak to ząbkowice, to tak, to tak mają, nie?
I tu jeszcze paterka, rąby i guziki też.
Paterka, też rąby guziki, bez zarysowań. No jednak rąby guziki.
Rozumiem, że już nieaktualny.
No nie, nie, klientka jedna kupiła i to, i to.
Super. Dobry strzał. A y, zapytam, w jakiej, w jakiej cenie były?
Yy, osiemset pięćdziesiąt i pięćset dwadzieścia.
pięćdziesiąt i pięćset dwadzieścia.
siedemset złotych. To już tak do zapłaty, ponieważ cenię ją osiemset pięćdziesiąt złotych. Ale już nie chcę jej wozić, bo jadę po inną, więc
Kura miodowa.
Czyli kokoszek też tutaj nam nie brakuje dzisiaj w Falenicy. Jej. O, i taki zestaw. I ten zestaw pochodzi z Ukrainy.
Tak. Pochodzi z Ukrainy. Rzadkość to jest podstawka pod, pod ciasteczka ewentualne, tak?
Bo ona jest taka faktycznie wysoka.
Do, do kawy. Tak.
To wygląda, jakby ktoś położył taką paterkę na, na cukiernicy jakiejś, no nie?
Tak. Tak, dokładnie.
Fajnie. Dobry, dobry patent. No i oczywiście Pegas. Jak cenisz ten zestaw?
trzysta złotych.
trzysta złotych. cztery, sześć, spodeczki, cukiernica, mlecznik i ta paterka.
Jest sześć spodeczków. Dokładnie.
Komplecik.
Tutaj od dzioba, grzywa jest od dzioba, tu do, do szyi.
Mhm.
Wyklinowy koszyczek. A du- y, średnia i duża mają jajeczka dodatkowo.
Tak, dokładnie.
Jest to taki fajny gadżet, ale też ułatwienie przy identyfikacji.
No tak właśnie zobaczyłem u was i, i tak mówię, ja jako wielbiciel kurek muszę to mieć.
Super.
<laughs>
Pewnie. Rewelacja, dziękujemy bardzo.
Super, dzięki wielkie.
Kurka. Kurka, kurka, kurka. Poleciała.
I robimy teraz mój ulubiony obchód, przechodząc tutaj falenickimi uliczkami. Jest jedna rzecz, która od razu przykuwa uwagę tutaj na froncie. Kubek i ręka. I to jest kubek i ręka, który nie jest w klasycznym porcelitowym kolorze, jak to zwykle bywa, tylko on jest kubeczkiem, który jest taki kremowy. Pruszków oczywiście i dwie i pół stówy jest cena od, od dołu, natomiast jest to naprawdę świetny okaz. I jeżeli spotykam człowieka,
Cukiernia o wielu, cukiernia o wielu twarzach.
czy oni robią też pizzę?
Robią również pizzę.
<laughs> Czyli już nie tylko zapiekanki, ale jeszcze pizza. To teraz już nie...
Cukiernia, piekarnia, pizzeria.
Teraz już nie macie argumentów, żeby nie przyjechać do Falenicy.
Tak, zapraszamy.
Dokładnie. Zadowolony dzisiaj?
Jak najbardziej.
No to git. Winylowość, którą już poznaliście kiedyś przy okazji, e, pokazywałem wam, jak to wygląda na zapleczu. To stoisko cały czas jest i cały czas tak samo świetnie gra.
Dzień dobry, witamy.
Dzień doberek, dzień doberek. E, jeszcze raz dzień dobry, panie Pawle.
Dzień, do, dzień dobry, panie Mateuszu, witam.
Panie Pawle, przede wszystkim chciałem zacząć od jednej bardzo ważnej rzeczy. Ostatnio założył pan Instagram. Proszę się z tego wytłumaczyć.
I właśnie nie wiem, czy to jest powód do dumy, czy rozpaczy, bo ja jestem bardzo ogarnięty w social mediach, ale że lubię kontakt z ludźmi. Mateuszu, poczęstuj się orzeszkiem.
O Boże, jak zwykle, jak zwykle u Pawła oczywiście tutaj jest...
Ci, którzy mnie znają, wiedzą, że ja jestem fanem orzeszków i zawsze mam je ze sobą, także smacznego. Moim zdaniem przepiękne talerze, połowa dziewiętnastego wieku, Francja, ręcznie malowana, złocona w dwóch kolorach złota.
Oczywiście dwie skrzyżowane szable.
Ale to nie, to jest Francja, nie jest to Miśnia, żebyśmy nie mieli wątpliwości.
I to jest bardzo ważne, bo ja od razu bym pomyślał, ja nie znam się na zagranicznych i pierwsze, o czym bym pomyślał, Miśnia.
Tak. No tak, to jest. No tak samo jak ja bym kupował sztukę polskiego designu i tak dalej.
<laughs> Mhm.
Znamy się. To może jeszcze o tym niedługo zobaczycie. E, pura tybetańska, minimum dziewiętnasty wiek, a ze wskazaniem raczej nawet na osiemnasty. E, brąz złocony, srebrzony już bardzo, bardzo utleniło się te sreberko, no i brązowione. Rzecz piękna, oryginalna, bynajmniej nie AliExpress.
<laughs>
E, także no, temat jest też na pewno dla kolekcjonerów. Przepiękny kogut francuski, szkło Lalique. Genialnie zachowane.
Kogut yy, nastroszony. Taki gotowy do ataku.
Tak jest. Ty, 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 Fra-, Francja wita.
Ale tak, bo faktycznie w herbie Francji jest y, kogut.
Jest, no, kojarzą się koguty, więc akurat tutaj też jest taki temat. No, trzy rzeczy, no to, to jest to, ale no, co, co mi tak, no, co jest petardą taką, uważam.
No, tak, coś co...
Kolczyki
Mhm.
w ujęciu secesyjnym, carska Rosja, e, opale i diamenty, srebro od góry, w bardzo rzadkiej sygnaturze, bo siedemdziesiąt dwa złotniki, czyli mniej więcej równowartość e, dwójeczki, czyli osiemnastokaratowego złota.
Mhm. Mhm.
E, według mnie przedmiot klasy muzealnej, niespotykany na rynku jubilerskim i antyków, naprawdę, bo to są rzeczy takie jednostkowe, więc jeżeli mówimy o przedmiocie z carskiej Rosji jeszcze tym przed rewolucją, w tym wydaniu, no to e, bardzo rzadka rzecz.
Mhm.
Bardzo, bardzo rzadka malatura misieńska, tak, ostatnia sztuka i Marii, tysiąc osiemset sześćdziesiąt, bodajże tysiąc dziewięćset dwudziesty czwarty datowanie, ale przedmiot naprawdę i formą, i no i przedmiot mówi sam za siebie, no nie będziemy zachwalać coś, co widać na gołym okiem.
Ostatnia sztuka.
Ci, co mają wiedzieć, o co chodzi.
Oczywiście. Słuchajcie,
Oczywiście.
jeżeli, jeżeli bylibyście zainteresowani w ogóle czymś od, od Pawła, to tutaj teraz pojawi się jego nazwa na Instagramie i możecie śmiało napisać do niego, jeżeli coś wam wpadło w oko, jeżeli chcielibyście się dogadywać, ale możecie też go spotkać w Falenicy.
Pani złoto i od góry jest srebro i szafir. Żeby... Słucham? Tak, bo tak starsze wyroby były robione, żeby podkreślić barwę kamieni, wyciągnąć.
Przechadzamy się. Idziemy sobie dalej. Oho, oho. Cóż to byłaby za konfrontacja. Ewidentnie chłopaki chcą pogadać, ale nie będzie im to dane chyba dzisiaj. Ale są też plakaty.
Są plakaty, z tym, że to jest T K dwutysięczny rok, tak? To nie są oryginały, bo oryginały by kosztowały kilka tysięcy.
Okej. Mhm.
To jest T K, czyli też już ma ćwierć wieku, tak? Oprawiony też.
Jezu, rok dwa tysiące było dwadzieścia pięć lat temu.
Tak, no, dlatego mówię, ma już ćwierć wieku. E, Henryk Tomaszewski, Jan Młodożeniec, Henryk Tomaszewski.
Mhm. No młodożeńca od razu, od razu poznałem.
Tak, od razu, prawda?
To jest mega charakterystyczne, ale to, co najbardziej mi wpadło w oko, to jest właśnie elementarz.
To proszę go, proszę go fotografować.
Tak, no właśnie ja bardzo chętnie go pokażę, bo to jest coś, czego nie spotyka się Często.
No i on jest, proszę pana, nieużywany, w sensie, że my jako dzieci żeśmy po nim nie pomazali.
Bo to jest prywatne. Tak? O!
Mojej siostry, tak.
Ojej, słuchajcie, tak, elementarz pana Falskiego to jest przedmiot, który jest naprawdę wyjątkowy.
Widać, widać, że jest jakiś kurz, że coś, ale jak pan przejrzy każdą stronę, to tam nie ma ani jednego maznięcia, ani nic nie ma.
Mhm. Tak.
A zwykle dzieci jak się uczą pisać, to noszą po książce.
Oczywiście, no to tutaj jestem pełen podziwu, dlatego że, że nic się nie, nie pomazało. No super. Bardzo, bardzo, bardzo rzadko widuję. Bardzo rzadko widuję właśnie te, te elementarze i wiem też, że jak one się pojawiają, to raczej schodzą po prostu, bo kolekcjonerzy szaleją na ich punkcie i to niezależnie od wydania.
Tak. Od wydania.
Niezależnie od wydania, bo, bo te elementarze...
Książka jest kultowa, tak?
Tak. Bierki?
Oczywiście.
Bierki.
Y, To cenię dwieście złotych. A to cenię pięćdziesiąt złotych.
Bierki gra marynarska i to też jest, że tak powiem, z prywatnej kolekcji.
Tak, tak, tak.
Super. I ile, ile pani ceni te bierki?
Proszę. Wierki pięćdziesiąt złotych.
pięćdziesiąt złotych. Dobrze, a tutaj mamy cepelię i to jest forma do...
Proszę bardzo. Tak. Do pieczenia baby wielkanocnej albo baby piaskowej. Proszę bardzo.
Jest nieużywana jeszcze, jeszcze z metką.
Nieużywana. Tak.
Takie rzeczy można właśnie tylko w Falenicy, słuchajcie.
Tak. Tylko w Falenicy.
A tutaj pan Salwador spogląda z niemałym zaskoczeniem na he, samochodziki. Resoraki, które tutaj są i to są jeszcze oryginalnie zapakowane. Co więcej, słuchajcie, i to jest hit. Mają nawet naklejkę z Peweksu. Więc one były kupione w Peweksie i są nówki sztuki. Mamy, co my tutaj mamy? Mamy tutaj Porsche, mamy tutaj Forda Sierra, ale to jest sztos. Tak jak nie zbieram samochodzików, takich matchboxów, to to jest coś, co zrobiło na mnie olbrzymie wrażenie. No i niżej mamy tutaj też takie właśnie pojedyncze sztuki w takim właśnie stanie zachowania. Zobaczcie tylko, co my tutaj, co my tutaj mamy. Tak jak mówię, nie jestem, nie jestem znawcą, ale wiem, że są kolekcjonerzy matchboxów, resoraków i Hot Wheelsów, więc to jest nie lada gratka dla tych właśnie osób. No to jest wow. A tutaj na przykład, jeżeli mamy pokerzystów, brydżystów, to takie zestawy, słuchajcie, to są ćmielowskie zestawy brydżowe właśnie. Można tutaj zdobyć. Są popielnice, są filiżanki, są spodeczki i takie. No tych filiżanek w ogóle jest nawet więcej. I to jest ćmielów.
A to, a to jestem ja dzisiaj. To, to, to jestem sto procent ja. Niemała radość dzisiaj. Dlaczego? Nie wiem. Bo jest fajnie.
No fajny dzień, a mimo że jest mroźnie, to jest Adam, jest zabawnie.
Ja dam lampę sprzedał, zieloną.
No gratulacje.
Nazywam się Adam i lampę sprzedawam. <laughs> O!
Niezapłacone, nie ma grania.
Za X, za
Słucham? No jak?
Adam, później za X-y płacisz, płacisz, wiesz co to jak, gdzie?
Nie ma co kręcić.
Stanął na wagę w Otwocku, ja mówię, złoty pięćdziesiąt, tak jak pod juniorem kiedyś było. <laughs> Mówię, to się nie waży. <laughs> O Jezus.
A chodzi o tę wagę właśnie tutaj. Widzicie, u nas jest bardzo radośnie zawsze.
Zawsze. Dobry.
Zawsze radość. To co? Dziękujemy. Kochanie.
Tak, dziękujemy za uwagę.
Dziękujemy.
No jesteście obaj. Obo, oba we dwóch.
Oba, oba.
Tak, jesteśmy oba.
Oba we dwóch.
Adam jest naszym operatorem dzisiaj. Chcieliśmy bardzo podziękować wszystkim, którzy nas oglądali dzisiaj na TikToku. Wszystkim, którzy nas odwiedzili.
Tak.
I generalnie zapraszamy do Falenicy. No co tu dużo mówić.
Szczególne podziękowania chcielibyśmy złożyć na ręce Adama, który
Sąsiada.
Który jest...
właśnie w rękach trzyma kamerę i nas y, filmuje.
Adam jest najlepszym operatorem.
Tak.
Mm, nie ma takiego.
Dusza,
Nie ma, nie ma lepszego.
Nie ma.
dusza towarzystwa. E, no, same superlatywy. Fani przyjeżdżają tłumnie.
Z całej Polski do Adama przyjeżdżają fani, a my...
Z całej Polski. Także przybywajcie.
Przybywajcie, a my zabierzemy Adama na zapiekankę.
Nie!